Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Czuję się zaszczycony, mogąc spotkać się z Państwem i podzielić się pewnymi obserwacjami z mojego punktu widzenia. Tematem, o zaprezentowanie którego zostałem poproszony, jest produkcja pozorna versus produkcja wnosząca wartość. Chciałbym opowiedzieć o tym z perspektywy branży motoryzacyjnej, jednego z filarów polskiej i europejskiej gospodarki. Na początek dwa słowa o organizacji, którą reprezentuję. Polska Grupa Motoryzacyjna to klaster i stowarzyszenie polskich firm, blisko stu producentów części i akcesoriów motoryzacyjnych, firm rodzinnych, dużych i średnich przedsiębiorstw, które dostarczają komponenty zarówno do pierwszego montażu, jak i na rynek części zamiennych. Branża motoryzacyjna odpowiada dziś za blisko osiem procent P K B Polski i blisko trzynaście procent całego eksportu. To najlepiej pokazuje, jak duże znaczenie ma ta gałąź gospodarki. Teraz wyobraźmy sobie następującą sytuację. Import gotowego samochodu elektrycznego z Chin do Europy obłożony jest łącznym cłem sięgającym ponad trzydzieści procent. W przypadku Xpenga, mówiąc konkretnie, jest to około trzydzieści i siedem dziesiątych procent, w przypadku Leapmotor około trzydzieści jeden procent. Ten sam pojazd przywieziony w częściach i montowany w formule S K D podlega cłu na poziomie blisko trzech do czterech i pół procenta od poszczególnych elementów. Co to jest S K D? To model montażu polegający na tym, że samochód jest prawie w całości wyprodukowany w kraju eksportera, na przykład w Chinach, a następnie rozdzielony na kilka dużych modułów i wysyłany do kraju docelowego. Na miejscu, czyli w Europie, w naszym przypadku w Polsce może to być, wykonuje się tylko najprostsze czynności montażowe. Skręca moduły, e, przekręca koła, wlewa płyny eksploatacyjne. Jaka jest różnica, e, to widać gołym okiem. W przypadku auta wartego sto tysięcy euro jest to kilkadziesiąt tysięcy euro oszczędności na jednym samochodzie. Przy tysiącach pojazdów wprowadzanych na rynek są to setki milionów euro przewagi kosztowej dla chińskich producentów. Nic dziwnego zatem, że firmy takie jak Xpeng czy Leapmotor uruchamiają właśnie montownię S K D w Europie. Xpeng w austriackim Grazu, w renomowanej fabryce, w której produkowane są Mercedesy, Jaguary, Leapmotor we współpracy ze Stellantisem zamiast planowanej fabryki w Polsce wybiera Hiszpanię. W obu przypadkach to nie są realne inwestycje. To jest mechanizm omijania ceł i kwalifikowania się do europejskich dopłat. I właśnie o tym chcę dzisiaj powiedzieć. O tym, dlaczego S K D to dla gospodarki czysta iluzja. Po pierwsze, nie powstaje lokalny łańcuch dostaw. W modelu S K D kluczowe komponenty od baterii przez elektronikę po karoserię są przywożone z Chin. Fabryki w Europie pełnią tylko funkcję punktów montażu, gdzie różne moduły są skręcane w całość. To oznacza, że europejscy dostawcy, producenci szyb, wiązek elektrycznych, siedzeń, układów hamulcowych, chemii motoryzacyjnej, lakierów w ogóle nie mają, nie dostają zamówień. Z punktu widzenia lokalnej gospodarki to sytuacja dość dramatyczna. Mamy obiekt przemysłowy, który w statystykach nazywa się fabryką, ale nie generuje popytu na części w regionie. W efekcie zamiast rozwijać sieć współpracujących ze sobą firm, S K D cementuje uzależnienie od importu, blokuje rozwój lokalnych kompetencji dostawczych. Po drugie, nie ma transferu kompetencji. Prawdziwa fabryka samochodów to miejsce, w którym inżynierowie uczą się projektowania, pracownicy zdobywają specjalistyczne kwalifikacje, uczelnie techniczne współpracują z przemysłem. S K D tego nie zapewnia. Tu mamy do czynienia z prostymi czynnościami montażowymi, które nie wymagają wiedzy technicznej na wysokim poziomie. To tak jakby powiedzieć, że wytwarzamy smartfony, bo naklejamy na nie folie ochronne. W praktyce oznacza to, że Europa nie zyskuje nowych kompetencji ani know-how, a młodzi inżynierowie i technicy nie mają szansy na rozwój w nowoczesnych technologiach elektromobilności. Po trzecie, realna produkcja i miejsca pracy pozostają w Azji. Warto pamiętać, że samochód to kilkadziesiąt tysięcy części. Od hut, produkcja każdego z nich, z tych elementów, to potencjalne miejsca pracy. Od hut aluminium i stali przez zakłady chemiczne po elektronikę i oprogramowanie. W modelu S K D cała ta praca pozostaje w Chinach. Do Europy trafia gotowy zestaw, a u nas powstaje kilkadziesiąt miejsc pracy w montażu. To nie jest rozwój przemysłu, to jest redukcja potencjału. W dłuższej perspektywie prowadzi to do kurczenia się sektora dostawców i utraty dziesiątek tysięcy etatów, które dziś są jeszcze związane z produkcją komponentów do samochodów spalinowych. Po czwarte, europejskie pochodzenie tych aut jest wyłącznie papierowe. Formalnie taki pojazd można uznać za wyprodukowany w Europie, bo ostatnia faza montażu odbyła się w unijnej fabryce. Ale w rzeczywistości to czysta fikcja. Wartość dodana, jaką wnosi taki montaż, to kilka procent wartości auta.
Reszta to import. Klient, kupując taki samochód, często nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że jego europejskie pochodzenie ogranicza się do przykręcenia kół i wlewania płynów. To mydlenie oczu opinii publicznej politykom, którzy mogą mówić, że w Europie powstała nowa fabryka, ale gospodarka od takiej fabryki nie rośnie, a przemysł się nie rozwija. Co powinniśmy zrobić? Jeśli Europa poważnie traktuje swoją przyszłość przemysłową i bezpieczeństwo gospodarcze, to nie możemy udawać, że S K D jest rozwiązaniem. Powinniśmy wprowadzić realne mechanizmy, które wymuszą na chińskich inwestorach prawdziwe zaangażowanie w lokalny rynek. Rozwiązanie pierwsze. Wymóg joint venture. Chińczycy przez lata stosowali to wobec zachodnich koncernów. Kto chciał produkować samochody w Chinach, musiał założyć spółkę joint venture z lokalnym partnerem. Dzięki temu państwo środka zyskało nie tylko miejsca pracy, ale i transfer technologii, know-how i rozwój całych sektorów przemysłu. Skoro to działało tam, powinno działać też tutaj. Chińskie firmy w Europie powinny być zobowiązane do współpracy kapitałowej z europejskimi podmiotami, które będą miały wpływ na decyzje i zabezpieczą interesy lokalnych dostawców. I rozwiązanie drugie. Minimalny poziom local content. To wymóg, aby określony procent wartości pojazdu powstawał w Europie. W Europie. Nie symboliczne dziesięć czy dwadzieścia procent, ale poziom wysoki, na przykład sześćdziesiąt procent lub więcej, który faktycznie zmusi inwestorów do rozwinięcia sieci lokalnych dostawców. To zapewniłoby zamówienia do europejskich firm, pozwoliło utrzymać miejsca pracy i w dłuższej perspektywie zbudować trwałe kompetencje przemysłowe.
Przerwę ci. Ale czy to powinny być rozwiązania na poziomie europejskim czy krajowym? I które jest realne?
Jestem absolutnie przekonany, jestem absolutnie przekonany, że tylko rozwiązania na poziomie europejskim mają sens. To wyraźnie było widać w, przy głosowaniu o nałożeniu ceł na samochody elektryczne z Chin, kiedy jedne państwa wprowadziły, czy jakby były przeciwne, drugie były zwolennikami tego. Chińczycy znakomicie nas rozegrali,
Rozegrali.
lokując w tych miejscach swoją produkcję, lokując tam montaże samochodów. Jeżeli kraje będą stosowały różne zasady pomiędzy sobą, będziemy rozgrywani. Myślę, że to tu powinniśmy być solidarni. Wystarczy, jeżeli podsumuję, że S K D to czysta iluzja. Nie daje łańcucha dostaw, nie buduje kompetencji, nie tworzy miejsc pracy. Europejskie pochodzenie aut jest fikcją. Jeśli chcemy, by przemysł motoryzacyjny był dalej filarem naszej gospodarki, a przypomnę, że odpowiada on za osiem procent P K B i trzynaście procent eksportu, to musimy wprowadzić zasady, które doprowadzą, wymuszą, zobowiążą współpracę pomiędzy importerami a lokalnym przemysłem. Nie mamy nic przeciwko takiej współpracy, importowi czy, czy współpracy z chińskimi partnerami, ale to nie może być kosztem naszej gospodarki, kosztem przemysłu.